Mnie, do mnie czat znajomi z liceum piszą, podsyłają mi artykuły o mnie i mówią, co ty znowu zrobiłaś, Karolina, o co chodzi? <laughs> Ja pierdzielę, co. Cześć, Dudek! Widziałeś szota z pieczarką o tym całym zamieszaniu? Szota z pieczarką? Nie wiem, to jest pieczarka, przepraszam. Pieczara to Xayoo chyba? Od kiedy? Pieczarów na się Xayoo? A, to nie, nie widziałam, nie widziałam. Yy, czy może, bo wiecie co? Jak y, ja mam robić y, reaction, y, first reaction na shota Xayoo, a propos tematu, na którym y, <laughs> no, na, po którym było grubo, to wolę tego nie robić, bo jeśli jeszcze w to, y, jeszcze w to wplątam największego streamera całego Lola, w sensie całego Twitcha polskiego, to wolę, wolę, wolę póki co trochę wychillować, bo póki co atencji mi nie brakuje. <laughs> Więc no, cześć Blue Alert. To jest po tobie, no. A, znaczy nie, czy no kurczę. Ja bym już w ogóle, jakby wszystko, co chciałam powiedzieć, to już powiedziałam. Możecie wejść na Twitter i tam poczytać. Czy żałuję, że zwyzywałam, znaczy zwyzywałam, że pocisnęłam Saju? Tak, bo, znaczy Saj, Saj, Saja, to chyba, bo Xayoo się nie odmienia, Saja się chyba odmienia, nie? Nie jestem pewna, jak to wygląda, nie? Ale tak czy siak, yy, no tak, dlatego przeprosiłam, żałuję, nie powinnam tego robić. Chciałam zabrzmieć śmiesznie, ale jako że w sumie to nie jest mój kumpel i tak dalej, więc zabrzmiałam chamsko i teraz to wiem. I potem jeszcze się sprułam, że tego, że Sajanin, <laughs> że no bo ja, ja uznałam, że mój pocisk był jakimś tam górnych lotów, a nie, to był taki typikal, że h, h, masz hosy, h, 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 nie? A ten, a drugi to jest, yy, a jego pocisk był typikal, że o streamerka dupskim kręci, nie? Także no, no. To jeszcze, ja uwierzcie mi, ogólnie, jak, jak tak hmm, na żywo naprawdę mnie zjechało dużo, dużo osób, tak prywatnie do mnie napisało masę osób, i streamerów, i widzów, którzy mówili, hej, jestem tego samego zdania, ale boję się powiedzieć, żeby nie dostać hejtu. I to jest czat przykre, to jest czat przykre, że ludzie muszą, boją się mówić i wyrazić swoje zdanie, bo zostaną po prostu zrównani z błotem. Także czat, no, ja nie chcę być streamerką, która liże ludziom tyłki i mówi swoje zdanie po cichu. Ja chcę być streamerką, za które, za co mnie polubiliście, prawda?
Ja chcę być kimś, kto nie jest miałki, o. Co inaczej nie, bo jest streamerka miałki, nie. Miałki ma nick miauki, a chodzi o osoba miałka to jest taka bez wyrazu, taka, a, jak wiesz, zobaczysz taki standardowy człowiek, to właśnie taka osoba się bez wyrazu, bez swojego zdania, bez opinii, bez jakichś tam swoich rzeczy, to jest osoba miałka. <laughs> Ale że kot nie, to twarda kobieta z ciebie, że nie możesz się tak później wyrazić opinię? No no, może powinnam, jeszcze czasami powinnam przymknąć tw mordę, nie? <laughs> Jak każdy, jak każdy. O nie, czy to nie, mi się mój tego. Mi się mój... Zaczniesz dramę z Ksaju, to może Just Dance nie będzie, bo fala unfollowów poleci. <laughs> A co tego? To nie jest oglądać shota, ale powiedzcie mi jeszcze wypowiedział w tym szocie, co? Jak, jak ktoś zrobi shota, jak ja oglądam shota, to muszę wypowiedzieć się. A jak nie obejrzę shota, ale będę wiedziała, to nie muszę się wypowiedzieć, okej? Że, <laughs> jak wiecie, yy, Saju i cała ekipa, jak Izaki, Pago, Srutututu, to mają bardzo dużo widzów, followków, yy, fanów i tak dalej, Srutututu. I Sajo w momencie, gdy zainsynuował albo po prostu zażartował, że jako streamerka kręcę tyłkiem, żeby, żebyście subowali, to w tym momencie, gdy <laughs> ja przez dwa i pół roku broniłam się rękami, nogami przed Just Dance'em, gdy wychodziłam tyłem do, znaczy przodem do kamerki, gdy wyłączałam kamerkę, gdy wstawałam i tak dalej, to te wszystkie moje starania przez dwa i pół roku yy, o tym, żebyście, żeby właśnie nie być jak typowa streamerka, że o, specjalnie, o, ale się schylę, prawda? To jeśli taki komentarz powstał i zebrał bardzo masę dużo lajków, a ja w niedługim czasie po tym zatańczę Just Dance, jak wiecie, zakład był, że nie wbije sto tysięcy followów, a jak wbije sto tysięcy followów, to just tańczę, tańczę Just Dance, o czym wiedzą nasi ludzie, ale nie można zrobić, że wie cały Twitch. Więc jako czat, żeby bronić jakkolwiek swojego honoru, przez najbliższy czat, czas nie będę po prostu mogła za... Ja nie chcę czat, ja mam gotowy strój, ja mam gotowy tego, no playki nie mam jeszcze gotowej, ale mam Just Dance'a, mam kamerkę do Just Dance'a, jest wszystko zaplanowane, ale czat czysto z <laughs> wizerunkowych powodów, żeby nie wyjść, nie wyjść na hipokrytkę, to po prostu muszę czekać, aż cały temat trochę ucichnie, żeby mieć za sobą ten Just Dance, okej, czat? Zrozumiecie? Typowa streamerka właśnie obrazi resztę streamerek. Znaczy chodzi mi o czysty stereotyp. Nie obrażamy sobie na czacie, nie obrażamy sobie na czacie. Nie obrażamy.
E, zakręć dupą i wleć mięśnie stópkę. <laughs> Czemu ci przeszkadza, że puszczają yy, restreamy Valorant? Wszystko, co jakby całe moje zdanie, wszystkie moje argumenty i moja opinia została zawarta w moim tweetie i czat, ja już nie chcę tego poruszać. <laughs> Siema kwalitowy, <laughs> bo czat, no najpierw mówię o aborcji, potem mówię, po, znaczy atakuję poniekąd w sumie y, największych streamerów polskiego Twitcha. To już tego, już swoje zrobiłam, wszystkie swoje argumenty i moje zdanie, mój punkt widzenia wytłumaczyłam na moim Twitterze, na którego zapraszam. I jeśli chcecie dowiedzieć się czegokolwiek, naprawdę tam jest wszystko, tam jest wszystko, już nie chcę o tym mówić, <laughs> ponieważ no dostałam po, po tyłku tak totalnie, yy, ale nie żałuję, nie żałuję. Myślę, że ogólnie jedyne czego żałuję, to właśnie tego komentarza do Saja, nie? Ale, ale za to przeprosiłam, także git. Po tyłku, fik. <laughs>